Z mojego, z mojego głośnika się tu bawili lepiej niż z twojego.
Dobra, pijemy kurwa, a nie. Marudzisz, marudo.
Na parkiecie. Więcej ludzi było, więcej, za każdym razem.
On ma jeszcze.
Ani razu nie było tyle ludzi, co teraz. Poważnie ci mówię.
Nagraj Tomasza.
Włączaj to, co każdy chce włączyć. A nie tylko się, nie trzymaj się swojej muzyki. Daj jej włączyć, temu włączyć, tamtemu, aby nie jakieś kurwa hip-hopy czy coś takiego, tylko normalna muzyka do, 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 do. Wiesz co chodzi?
Nie.
Ale do ciebie to nie dociera nic, chuj, tobie, ty mówisz to jak do ściany, kurwa.
Ale śmiesznie. Gra, gra. Cicho. To po co się drzesz? <laughs> Gada cicho, to po co się drzesz? Puszcza ci buziaki! <laughs>
I jak, jak ja, jak ja to zawsze gra, grało się, to muzyka była tak jak trzeba.
Ruchaj mnie!
Tomasz, ale masz propozycję.
Nie do odrzucenia!
Co?
Jak mówił ci propozycję.
Yy, ja, ja mówię od razu, bo ja, ja to dziewczyny uważam, a nie, a nie facetów, to wiesz.
I dalej to samo. I dalej to samo, ty.
A, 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 a że ty może grywać, to chuj, nie wiem, no.
Gra, gra.
Ja nie jestem chuja wart.
No.
Na pewno.
O.
Jeee!
Kocham cię, kochanie moje.
Czekaj.
Później, okej?
Bam, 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 bam.
Jest okej, tylko weź, weź zmienię muzykę
Zostaw!
Jest bam bam.
trochę.
Fajne, zostaw!
Tomek! Uspokój się, dobra?
Ja, a tobie ja ci cały czas to mówię.
Wiem. Ja ci mówię, też uspokój się, dobra?
Na YouTube'a będzie.
Ja jestem
Głupia.
A mnie nie ma.
spokojny cały czas. Ja jestem spokojny cały czas.
A mnie nagracie? Trzymaj. Tu trzymaj.
Bam, baby, baby, bam.
Ej, lecimy!
Kaparka.
Bam.
To były taki D J nawet na swoją muzykę, on
Buziaka! O, Tomasz już, o!
Buziak udokumentowany.
Już udokumentowane.
jest pajac jak chuj.
No masz, teraz ty.
To jest pajac ten D J.
O, dawaj ty.
To nawet jest pajac ten D J. D J to kurwa muzykę włącza każda inna piosenka, jak jak na dyskotece.
Super.
D J, bo znam D J-ów. Każda inna piosenka, nie może ta sama grać.
No.
To, to, to nie jest D J.
Maruda!
Ziemniaki.
Nie jesteś D J.
Co on gada?
Nie jesteś D J, kurwa, bo cały czas to samo włącza. D J nie włącza nigdy tej samej piosenki, tylko kurwa włącza każdy. Ale, ale też tak mogę pokazać, o. Co to znaczy w ogóle te dwa palce, ty?
Baby, baby.
Ej, a...
Fruwa ten telefon, to już nie wie co nagrywać,
Wyjebane.
Ja też mam wyjebane, wiesz?
kurwa.
No to po chuj gada.
A ja na ciebie Wyjebane. No i chuj, skończony temat.
Krzysia. Tańczą.
Yeah, pusy na tvoj krk, pusy, pusy na tvoj zadok. Slep na tú riť, len si daj tie gaťky nabok. Pusy na tvoje uši, pusy, pusy na tvoju čiči. Ty si moja sisi, slúži mi jej, si moja kiki. Máš rada moje prsty, ale viac to miluješ jazykom.
Dobra, bez zasadzie, bo się film urwie.
Keď som z teba nejsú prsty, baby, náš sex je El Clasico.
Dawaj tu.
Náš sex je fakt vysoko,
Już, <laughs> już nie.
Już nie?